Namyśliłeś się? Chcesz pokazać, co potrafisz na arenie?
Ustaw mi przeciwników.
Są już ustawieni. Zaczynasz od razu, czy potrzebujesz czasu na przygotowanie?
Nie potrzebuję przygotowań.
Tym lepiej. Zaraz się przekonamy, na co cię stać. Pamiętaj, to walki na śmierć i życie. Tłum nie lubi, gdy oszczędza się przeciwników.
Zaczynajmy.
Szykujcie sakiewki! Otwieramy zakłady! Z dalekiego wschodu, gdzie ludzkie życie jest tańsze niż kubek wody, przybył walczyć wiedźmin, mutant morderca! Jego przeciwnikiem będzie Gustaw Rene, człowiek, który wyciął sobie nożem drogę z brzucha matki. Jak zawsze będzie to walka na śmierć i życie!
Bydlaku.
Nie zabijaj mnie. Mam dzieci. Troje.
Wiedziałeś, co może cię spotkać.
Trójka dzieci.
Zwyciężył Wiedźmin! Kolejna walka! Naprzeciwko siebie staną Wiedźmin i Włochaci bracia prosto z dzikich wysp Skellige. Ich ojcem był górski niedźwiedź. Żyją, by zabijać!
Poddaj się, bo skończysz jak twój brat.
Nigdy. Wiedźmin zwyciężył ponownie! Kolejna walka! Tym razem Wiedźmin dokona tego, co robi zazwyczaj. Stanie twarzą w twarz z bestiami! Chcecie więcej? Wypuścić bestię!
Mam wypuścić Borysa? Specjalnie dla was! Po raz pierwszy od dawna! Wypuścić Borysa! Jeszcze jedno zwycięstwo Wiedźmina!
Brawo! Pięknie, żeś ich wszystkich rozpierdolił. Powiedzieli mi, że na arenie pojawił się jakiś kozak i co? I mieli rację.
Dzięki.
Skurwiel junior zawsze docenia dobre rzemiosło. No, dosyć już tego miziania. Teraz...
Krasnoludy Tasaka dostały się do kanałów! Mordują obstawę!
To co mi tu stoisz jak chuj na weselu? Zwołuj ludzi i bierzcie się za karły. I niech ktoś w końcu zabije tego Wiedźmina!
Słyszeliście? Zabić go!